Jesteśmy świeżo po prologu. Dla naszej kategorii odbył się po południu, skończył się po ciemku, na mecie byliśmy już po zmroku. Zakończyliśmy przejazdem przez rampę, dakarową rampę. Jak chodzi o wrażenia, to bardzo pozytywne. Samochód jest znacznie lepszy niż rok temu. Przejeżdża przez miejsca, w których rok temu modlilibyśmy się mocno, żeby w ogóle przeżyć, a teraz utrzymujemy prędkość, nie ma z tym problemu. To nie był jeszcze bardzo trudny etap, nie było podjeżdżania pod wielkie wydmy, nie było takiej historii, ale już jechaliśmy wyschniętymi rzekami. Było parę przeszkód terenowych, które w zeszłym roku byłyby wyzwaniem. Jak chodzi o dokładność, to eksperymentowaliśmy z przyrządami. Nie wszystkie punkty udało się złapać idealnie, ale wynik jest bardzo przyzwoity i tak byśmy chcieli jeździć dalej.
No, dla mnie z punktu widzenia dzisiejszej jazdy to właśnie ta ogromna przepaść pomiędzy samochodem, który mieliśmy w zeszłym roku, a tym zbudowanym z Surfari. Diametralna różnica w prowadzeniu auta. Teraz tak naprawdę mogę się skupić na jeździe naprawdę na regularność, a nie na tym, żeby walczyć, żeby w ogóle przejechać dany odcinek. Więc co, no te pierwsze kilometry pokazały, że jest potencjał. Super nam się dzisiaj jechało, więc ja jestem bardzo, bardzo zadowolony.